Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, Brian i witamy was w ostatnim, teraz już tak, teraz już tak, w ostatnim odcinku Korpo Wariata, my się pysie. Dzisiaj już na pewno skończymy sobie Korpo Wariata i zrobimy sobie ten ending z e, Daggerem. Przeraża mnie ten etap, jeśli mam być z wami szczery. Ta koleżanka, która biega i chce nas zabić, przeraża mnie to, serio. E, my się pysie, teraz tak, ponieważ już wcześniej przeglądałem sobie fotografię i generalnie tutaj musimy to ładnie ułożyć. Yy, więc ja to zrobię teraz, zanim zaczną się dziać jakieś złe rzeczy. Więc pycy, pycy, pycy. Teraz to mogę użyć tutaj, położyć. Tutaj powinienem położyć lalkę, której jeszcze nie mam. Przydałby mi się tutaj jeszcze jeden ten wiedźmi papier, żeby teraz zapisać, bo jak ja będę powtarzał za każdym razem... Ale się przestraszyłem tej wody! Bo jak ja będę tak powtarzał, to za każdym razem to będzie przypał. Yy... Nie wiem za bardzo, gdzie teraz iść, żeby wszystko podpalać. Siema mordo. O, dobra, mamy roślinkę. Połóżmy jeszcze przy okazji tutaj tego kwiatka. Cyk. Ja mogę te patyki upuszczać! Patrzcie! Rozświetlam sobie w ten sposób drogę. Ja dopiero teraz to odkryłem. Te patyki teraz mają sens. <laughs> Okej, okay, zostawmy sobie to tak oświetlone, bo ona będzie zaraz tutaj łazić. Dobra, widzowie, więc zaczynamy. Muszę spojrzeć na zdjęcie. Nie chcę się z tobą bawić, przerażasz mnie, naprawdę. Przeraża mnie ona. Szukam. Dobra. Okej. Chcę, żeby sobie poszła. Proszę, pójdź sobie. Kurwa mać. Ty kurwo jebana! Najgorsza! Nie, ha, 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 proszę odejdź. Poszła? Proszę, pójdź sobie. O nie, zjadłem wszystkie batoniki. Gdzie jest? Słyszę, jak tupta. Gdzie ona jest? No pójdź sobie. Zacięła się? Nie wiem, nie wiem, czy wychodzić, czy nie. Nie wiem, co robić, naprawdę.
Wózek? No nie, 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 idź sobie, idź sobie. Proszę. Ja tutaj tak ładnie wszystko przygotowałem. No nie. No nie, nie wiem, nie wiem jak to przejść. Naprawdę. I pewnie widziała mnie, jak tam wchodzę, nie? Proszę, idź sobie. Poszła? Muszę... Dobra, usłyszałem zamykane drzwi. Mogę stąd iść. Dobra, wychodzimy stąd. I teraz musimy udać się do pokoju Hugo. Znaczy, do pokoju jej. Kurwa! Ale się wystraszyłem. Znowu. Kwa, kwa, otwórz drzwi, jestem tak... Nie, nie, jestem małą żabą kochającą słodycze. Nie, nie mam żadnych słodyczy, odejdź proszę. Mm, w takim razie sobie idę. Ale nie wychodź z szafy, zamierzam ukryć w pobliżu skarb. Chcę, żebyś... Dobrze, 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 ja muszę się ukryć. Będziesz tu bezpieczny. Schowała coś. Dobra, myślałem, że za zasłony wejdzie. Czuję taki stres teraz na tym etapie. Co tutaj? Mamy patelnię. Okej. Dobra, patelnia pozwoli nam zrobić kanapkę z serem, widzowie. O! Jest kawałek zdjęcia. To zdjęcie jest ostatnim. Ostatnim? Ostatnim, na którym widnieje twoja córka. Proszę cię, Joao, jesteś jakiś nieswój. Masz na myśli zaginięcie Ray? Pomyśleć, że minął od niego jedynie miesiąc. Mam wrażenie, jakby stało się to lata temu. Nikt z nas oprócz niej nie chciał zrobić zdjęcia, zawsze była szczęśliwa, bawiła się. Zrobiliśmy je w salonie, wtedy coś się stało. Przysięgam, że poczułam coś dziwnego, jakby w tamtej chwili Ray przestała być sobą. Wyszła z pokoju bez słowa, powoli odeszła w ciszy, jak duch. A wtedy... To wszystko przez tego potwora, którego ze sobą przywlokłeś. Wiedźma przekleła naszą rodzinę i jakoś doprowadziła do zaginięcia Ray. Co my teraz zrobimy, Joao? Wybacz, nie wiem. Dobra, wchodzimy tutaj. Czy teraz będą już te drzwi odblokowane? Tak, są odblokowane. Dobra, widzowie, mamy lalkę. Ostatni element, który jest potrzebny. I wracamy się, żeby... Kurwa, <laughs> co tu się znowu dzieje? Proszę, ja chcę już przejść ten etap. Nie wiem, przeraża mnie, naprawdę mnie przeraża. Ja... Ja nie jestem dobry w chod... <laughs> Kurwa, mówiłem, że mnie przeraża! Nie, nie, umrę. Umrę, kurwa. Umrę, a tyle przeszedłem.
Tam, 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 dobra. Ty kurwo drzwio, ty. Co tu? Kromka chleba. Dobra. No nie, nie, naprawdę nie chcę, nie chcę! Super, już nie umiem biegać. Proszę, proszę, niech to się skończy. Okej, jestem z powrotem, oszaleję w tym domu. Masz rację, Brian, jak najszybciej musimy się stąd wydostać. Jestem za tym, naprawdę jestem za tym, Brian, żeby się w końcu wydostać z tego miejsca. Proszę, chcę koniec. Okej. I najpierw lalka. Lalka powiedziałem. Cyk. Dobra. Coś się zrobiło. Coś się włączyło. Okej. Czy to już koniec? Proszę, powiedzcie, że to koniec już e, tej mędy. No nie, nie, nie. Znowu się zaczyna. Proszę, proszę odejdź. Nie wiem, co robi. Ale proszę, proszę, odejdź. P- pójdziesz sobie? Chcę usłyszeć drzwi. Usłyszałem drzwi. Dobrze. Okej, widzowie. Tutaj powinna być teraz właśnie. Zdobyłeś fragment zdjęcia. Musimy pójść i zobaczyć to zdjątko. Pycy, pycy, pycy. Podpowiadam sobie mocno internetem, bo bez tego y, byłbym martwy już pięćdziesiąt razy, widzowie. Użyj. Umieściłeś fotografię na blacie. Dobra, ale gdzie ona jest? Okej, jest ten papieros. Dobra. To Hugo! Boże, ale się przestraszyłem, że to ona. Przyniosłem aparat. Aparat? Jaki aparat? Ten aparat. Chcesz, żebym zrobił ci zdjęcie z twoimi córkami jak ostatnio? Nie. Tym razem zrobimy je w salonie. Kurde, mam wypalony papieros, muszę znowu iść! Szybko. Dlaczego nie możesz... O fuck. To przez przypadek tutaj wszedłem. Wskakuj do wody, pomogę ci. O czym ty mówisz? Co? No dobra. Ale ja chciałem... Kurde, pomyliłem pomieszczenia. Pomyliłem pomieszczenia. Więc... To chyba dobry moment, żeby stąd wyjść, nie sądzisz? Zapomniałeś coś umyć. Co? Swoją twarz. Nie gadaj, że odpaliłem jakieś dziwne zakończenie. Halo, chwila, co się dzieje? Czyżbym tonął? No trochę tak, misiu pysiu, topi cię właśnie. Mam nadzieję, że nie odpaliłem jakiegoś dziwnego... Utopić się w wannie. Że nie odpaliłem jakiegoś innego zakończenia, tylko mnie mogło się to przytrafić, tak?
Siema. Gdzie ja trafiłem? Jak ja do piekła? Jeszcze gorzej trafiłem! Jest jeszcze gorzej niż było. Czy to? Piekło? Brian, jest coraz gorzej. Siema. Zdaje mi się, że śniłem o tym miejscu. To ładne masz sny. Tup, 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 tup. Otwarte. Jakiś list. To umowa. Ja, Brian Pasternak, przyjmuję pomoc czarta w zabiciu wiedźmy. He? Chyba sobie żartujecie. Nie zamierzam więcej podpisywać żadnych dziwnych umów. Mordo, jeśli chce nam pomóc, może, może tak będzie lepiej. Może tak będzie lepiej? Co? Co się dzieje? Nie mogę się ruszyć. Ja chciałem pójść tylko po papieroska, a skończyłem podpisując umowę w piekle. Kontrakt. Ale w takim wypadku myśl pyś mi pomoże, tak? Mam nadzieję. Wow! Tatuś, zostań panem czartem. Okej. Ale widzowie, to jeszcze nie wszystko. My musimy udać się po, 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 po yy, papieroska, który... On był tutaj! Pomyliłem te pomieszczenia. Jestem ciekaw, czy to jest w tym momencie dodatek? Cześć, tatusiu! Cześć, córeczko, proszę nie krzywdź mnie. Nie będziesz mnie krzywdzić? Nie krzywdzi mnie! Nie krzywdzi mnie już! Dobra, e, zapalmy papieroska. Użyj. Okej, czuję się już spokojniej. Dużo bardziej. Dobra, wchodzimy do środka. Siema, mordeczko. I teraz tutaj użyj, cyk. I mamy wszystko zrobione. Droga pani, czy mogłaby się pani ustawić ze wszystkimi do zdjęcia? Najważniejsze sfotografować tę dziewczynę. Czekaj! Zamierzam najpierw pocałować mamę i tatę. Ale odłóż ten nożyk już. Mua. Ale odłóż nożyk, okej? Nie jest już potrzebny.
To spróbuj uchwycić mnie na zdjęciu. <laughs> Na miejsca gotowi. Ta twarz Hugo. I cyk, mamy zdjątko. Rej? Nie, to jest yy, Domori. E? E? Ja jestem Domori. Steruję nią. Nie wiem, gdzie iść. Tuptam przed siebie. Za siebie. Nad siebie. Nie wiem, gdzie tuptać, widzowie. Chyba robię coś nie tak, bo ja tak dość długo już tuptam. Jest! Coś znalazłem w końcu. Halo? Kto to? Ktoś się śmieje? Pan Czart. Nie lękaj się. He? Ojoj! Ojoj! Nie, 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 nie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. On chce mnie spalić. O ty kurwa, pali mnie! Nie spal mnie. Zostaw. Nie! No nie pal mnie. Chociaż nie, może mam się spalić, albo nie. Może lepiej nie pozwólmy mu się spalić. O, tu, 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 tu. To wygląda jak wyjście. Siema. Siostrzyczka. Ej, on tam dalej tupta. Nikt więcej nie usłyszy twojego głupiego śmiechu. Od teraz będzie wybrzmiewać mój. Więcej płomieni, kuźwa! Ała! Czy wąż też mnie bije? Zostałeś ugryziona przez węża. Nie mam możliwości, by cię fizycznie zranić, za to mogę być świadkiem twojej śmierci. <gasps> Dobra, znajdźmy stąd wyjście. Jest wyjście. O nie, nie, nie. Trzeba uważać, żeby nie wejść w ogień. Nie wejść. Pan Czart! No odejdź, panie Czarcie. No jak ja mam... Jak ty tam... Kurde, on kurde w ogniu łazi. Picy... No i jeszcze się spaliłem znowu. Picy, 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 picy. No nie, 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 nie. Spróbujmy tędy. Tędy nie mogę. A pan Czart tu jest? Dobra, zróbmy tak. Znów się spaliłem. Już biegać nie mogę, widzowie. Mam nadzieję, że nie będę musiał powtarzać wszystkiego od początku.
Dobra, więc tupniemy sobie tędy. Pan Czart. Siema, panie Czarcie. Tutaj widziałem jakąś piłeczkę. O, jest piłeczka. Zdobyłaś piłeczkę. No i co teraz? Mam piłeczkę. Ej, mogę biegać. Czy pan Czart się mnie boi? Nie, może lepiej nie wchodźmy w, z nim w interakcję. Picy, picy, picy. Powolutku, powolutku. Piłeczka mi po prostu H P chyba dała. Okej, tam jakieś kolejne rzeczy są. Nic. Mamy znowu siostrzyczkę. Siema, siostrzyczka. Co tu się odwala? I mamy Kate. Pokochałam cię całym sercem. A ty okazałaś się potworem. Oddaj mi moją córkę. Wow. O, o ty kurwo! To, to jest już poza fi-, No nie! Ej, najgorzej! Ja myślałem, że to filmik jest! Spaliła mnie! Ja nie wiedziałem, że już mam się ruszać! I co ja mam teraz zrobić? <laughs> Spaliła mnie! A, to chyba tak miało być. Siema. Czy może to była jednak część filmiku? C- co? Bo ja serio nie miałem w ogóle pola do popisu, więc nie miałem jak się ruszać. Co się stało? Właśnie widziałam, właśnie widziałam, jak ta dziewczyna pali się na moich oczach. Myślisz, że to ona była wiedźmą? B- Brian? Dlaczego masz na sobie tę maskę? Bo zawarł pakt. Co tam znaleźliśmy? Sztylet Athame. Hej Brian, ma mam co do tego wszystkiego wątpliwości. Skoro mamy teraz sztylet, czy wciąż myślisz o przejściu przez ten wyłom w ścianie? Hmm, gdzie mamy iść, Kasia? Chyba musimy dokończyć to zadanie. Czy nie? Kasia, co robimy? Czy mogę po prostu... Nie no dobra, dokończmy zadanie, widzowie. Picy, picy, picy. Wchodzimy do środka. Czy pan Czart? Tak? Nie. Hmm. Arkusz wiedźmiego papieru! Tak, widzowie, tak! Skopiowano duszę. Dobra, to najpierw spróbujmy po prostu stąd wyjść. Tego mi w sumie brakowało, tego jednego arkuszu, żeby zapisać sobie grę i ewentualnie wrócić, jeśli e, coś będzie nie tak. Mam... Chcesz tutaj wejść, Kate? <laughs> Czy nie? Czy jest tutaj Hugo?
Halo? Nie, tutaj, tutaj chyba nie ma sensu wchodzić. Kate chyba też za bardzo nie chce do tego pomieszczenia. Czy możemy wyjść? A, pan Chart i tak nie chce wyjść. No dobra. No dobra, no to w takim wypadku my się pysie. Musimy tam iść. Picy, picy, picy. Dobra, Kate, to lecimy do wody. Siup! Kate, czy ty też? Ej, czekaj! O, jesteśmy od razu w tym miejscu. Kate też! Siema, mordeczko. Zaczekaj, Brian! I mamy... Domori. Hmm, chodzi o tę dziewczynkę. Z jakiegoś powodu rozpoznaję jej twarz. To Ray, córka Sintrów. Brian, musimy ją stąd wyprowadzić. Chyba nie o to chodzi tutaj Brianowi. Czy mam jakoś się wspiąć? Pomóc ci? No. Albo i nie. Hmm. To oznacza chyba jedno. Czekaj, Brian! Zamierzasz użyć sztyletu? Możesz ją skrzywdzić. Hmm. To nie Ray Sintra, to Domori. My już wiemy, bo robiliśmy tam to zakończenie i to, to, to jest Domori. Kto, kto mówi? To ciało Ray, ale nie jej dusza. Dusza Ray spłonęła na stosie w ciele Domori. Dlatego spalenie jej nie zdjęło klątwy, ale skoro ta dziewczyna to tak naprawdę Domori, oznacza to, że jest wiedźmą. Dokładnie. Błagam, nie zabijaj jej. Wydostaniemy się stąd. Wyjdziemy z budynku, opuścimy firmę. Nigdy nas więcej nie zobaczysz. Proszę, to dziecko jest dla mnie wszystkim. Brian, myślę, że lepiej się posłuchać. Spójrz na nią, to tylko dziecko. Wiem, że zawsze najważniejsze było dla mnie wykonywanie swoich zadań, ale miałeś rację, nie mamy obowiązku pracować dla firmy, która nie działa, która każe nam zabić jakąś biedną dziewczynkę. Czemu sobie nie pójdziemy? Opuścimy firmę tak jak chciałeś, wciąż mamy czas. Nie używaj sztyletu, Brian, nie zabijaj jej. Zabij ją. <laughs> To, to było szybkie. To było bardzo szybkie. Hmm. O nie, obudziła się, widzowie. Um, czy zrobi mi krzywdę? Nie, nie zrobi mi już krzywdy. Okej. Ganiała mnie tyle czasu. Sama mnie dźgała tym sztyletem milion razy. Ups, Brian. Siema. Gdzie trafiliśmy? Czemu... Czemu było pokazane to drugie pie... Siema. O! Wszystko się naprawia, widzowie. To, to, to chyba dobrze. Wszystko...
<laughs> Ludzie co w szoku teraz są, co tam się odwalało. Matryczak! Matryczak umrze zaraz! Umieraj, matryczaku! I światło też zostało włączone. <laughs> Jak kopa zawalił. Nie ma matryczaka, nie ma już tych potworów. O, to jest ta głowa. W poprzednim zakończeniu była nam potrzebna, tutaj już nie. Siema, mysiu, pysiu. I co dalej? Hej, Kasiu, jak się czujesz? To wszystko było strasznie dziwne, ale jest w porządku. Hmm, jak z tobą? Wciąż mam mętlik w głowie, ale chyba wszystko ze mną dobrze. Wszystko, co się stało, wydaje się nieostrym snem. Nadal nie rozumiem, jak mogłem. Nie denerwuj się tym. Nie byłeś sobą, żadne z nas nie było, odkąd weszliśmy do tego domu. I chciałabym cię za to przeprosić, Brian. Hm? Czuję się trochę winna za to, że popychałam cię, żebyś wykonał e, swoje zadanie. Nie chciałeś tego robić, a teraz rozumiem dlaczego. Nie przepraszaj, Kasiu. Byliśmy w pułapce, prędzej czy później i tak musiałbym się zmierzyć z wiedźmą. I szczerze mówiąc, tak jakby mi ulżyło. No cóż, chyba najlepiej o tym mówić, e, o tym więcej nie myśleć i się stąd wynosić. Okej. Tuptamy. Mamy... O, jacyś pracownicy. Po prawej. Siema, mordeczki. Ilu pracowników tutaj przyszło? To wy to zrobiliście, tak? My? Proszę, nie krzywdźcie nas. Co takiego? Siema, Sosa! Zdjęliśmy klątwę z firmy. Z zabiliście we, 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 ją? Wiedźmę? Tak, a przynajmniej tak mi się wydaje. Za zabiliście ją! Zabiliście wiedźmę! Wiedźma, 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 wiedźma! <laughs> Pietrucha, Pietrucha, Pietrucha! I ty, dziewczyno z grzywką! Hmm. Zakończenie. Pożegnaj się z Sintrą. I teraz... Kto będzie szefem firmy? Gdzie ona może być? Tyle się wydarzyło. Ej, właśnie, bo ja hajs miałem dostać. I to dużo. Zapomniałem jej powiedzieć. Mordo, zrobiłem co miałem zrobić. Chyba coś tu usłyszałem. To dźwięk morza. I Royson grający w Fallouta. Okej. Byłeś kiedyś w takim miejscu, Brian? Że na plaży? Tak. Na plaży? Nie, nigdy nie byłem na takiej prawdziwej. Ja też nie. Piękna, nie uważasz?
Posłuchaj, Sintra, muszę ci coś powiedzieć. Idę popływać. E, a moje pieniądze... No, no dobrze, zaczekam tu na ciebie. Ty, ale zapomniałaś o hajsie, bo ja tutaj tak, tak... Nie? No pod kątem Sintry to dużo gorsze zakończenie. Wydaje mi się, że to pierwsze, które zrobiliśmy, gdzie uratowaliśmy wszystkich, było chyba najlepsze, mysie pysie. I też Domori i Sintra była. Odinstalowywanie oprogramowania, moduł usunięty. Tylko że kto mi teraz zapłaci e, za wykonane zadanie? Mysie pysie. <laughs> O, to jeszcze nie koniec. I właśnie, co z Hugo? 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 Ile krwi tam jest? To Hugo! I... Czy on jest martwy? Ktoś go tam zaprowadził? Generalnie podoba mi się dużo bardziej to pierwsze zakończenie, które robiliśmy, gdzie wszystkich uratowaliśmy. Dodatkowo była Ray, Sintra. Um, zobaczmy natomiast wejście do otchłani, biuro Joao Sintry, czyli wejście do otchłani. I tutaj, co by się wydarzyło, gdybyśmy jednak nie zabili e, Domori? Czy mam tutaj też dzwoneczki? Na tym... Nie, tutaj na tym save'ie dzwoneczków nie mam. Ej, a może chcesz makaronik instant? <laughs> Nie, Domori nie chce makaroniku. Teraz wybierzmy opcję nie. Nie martw się, zrobię to dla ciebie, to będzie nasz sekret. Co? I tak zabił? Halo? Niezależnie od tego, czy bym wybrał tak, czy nie, to zakończenie byłoby to samo. Generalnie, widzowie, nic totalnie się nie różniło. Jest, stało się dokładnie to samo, co podczas wyboru opcji, że tak. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, która mnie ciekawi. Tam był Hugo. Proszę, tylko niech teraz mnie nic nie, nie zabija tutaj. Tutaj gdzieś był Hugo, martwy. Chcę zobaczyć, czy on gdzieś tutaj będzie. Pycy, pycy, pycy. Tu jest ta krew. Pan Chart nie chce wejść. Nie no, chyba Hugona nie ma, widzowie. Picy, picy, picy. W tym pomieszczeniu Hugo leżał martwy.
Kto go tam zawlókł? Może to pracownicy firmy? Na koniec. Zobaczmy jeszcze tutaj, w tym pomieszczeniu. Ale nie, nie ma nigdzie Hugo. Picy, picy, picy. Nie, nie ma go. Możemy odpalić sobie ogień. Dobra, my się pisie. I tutaj zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Um, udało się zrobić to alternatywne zakończenie. Myślałem, że będzie o wiele krótsze, natomiast ważne, że się udało. E, jeśli miałbym tak podsumować, no to giereczka mi się mega podobała, ale to w sumie już o tym mówiłem pod koniec e, ostatniego odcinka tego pierwszego zakończenia, które realizowaliśmy. Jeśli miałbym z kolei wybrać jedno z tych dwóch zakończeń, no to to pierwsze mi się bardziej podobało, gdzie tak wszystkich uratowaliśmy. Do tego uratowaliśmy Ray oraz e, Domori. Ray zasiadła na, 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 na krześle i zajęła się prowadzeniem firmy. No generalnie dużo bardziej mi się podobało tamto zakończenie niż to, w którym faktycznie zabijamy wiedźmę. Natomiast my się pysie zrobione alternatywne zakończenie. Mam nadzieję, że seryjka wam się podobała. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę i widzimy się niebawem w jakimś innym odcineczku. Trzymajcie się i pa pa!